To jest nowy świat. Flaming Mountain. Fiery Footpath. Zobaczymy. Co to jest jakiś koleś. I go. Uuu, zamieć. Na chmurkach jak Songo. Co za byk? A ty byku. Oh no. Plus.
Oh my goddess, I've been looking everywhere for you.
My goddess.
Freaking out even. Would it have killed you to leave a message? Hey, what happened here anyway? What? Who is that?
Ja nie wiem, kto to jest. Ty mi powiedz, kto to jest. A będzie mnie ścigał non stop? A, wiedziałem, że z tyłu będą monety. Czy mnie dobrze... O kurczę. Czy mnie dobrze słychać w stosunku do gry? Nie podoba mi się ten kolo. Powiem, że... Słychać git? Au! Aj! To będzie tak mi wiało non stop? Wiatr w oczy? Kanapka masłem do dołu? A, to czasowo będzie. Okej. Wow. Co za zamieć. O, co to jest? Za lawa. Mr. Lava, lava. Ej! No, please, please. Ej, ała. Is dead.
A tam jak wejść? Trzeba zeskoczyć. Aż z góry. Ui, nie. Czy tak, ale nie. Ja zaraz to rozwiążę. Ej! Fuck. Fuck, fuck, fuck. Dobra, mam. Można to rozwalić w ogóle? O! A tam? No muszę tam jakoś skoczyć. Muszę zabrać hajs. Jest. Ez. Wszystko fajnie, tylko... Bardzo mi się tu nie podoba. To nie jest mój klimat. Ja nie lubię ciepłych krajów za bardzo. Co to jest? Nie topesz. A! Topesz! Topesz czy nie? Oczy. Oczis. On ma zgagę. Też kiedyś miałem taką zgagę. Jak ogniem żywym. Au! Mój łeb. A. Dobrze, ten ogień nie pryska razem z tym wiatrem. Wow, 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 wow. Dychaj. Jest mechanizm jakiś, który trzeba otworzyć. Tylko jak? A. Tu nie mogę wskoczyć. Mogę to jakoś... O, dobra. <laughs> Minotaur. Ja się boję, boję. Brakuje mi jeszcze scrolla. O nie. Uff, dobrze, że... Co to? Będą się strzelić? Dobrze, że jak mi się animacja włączy, to nie są nieśmiertelni, tak jak niektórzy, że cały czas i tak wykonałem swoją animację. Jak to się robiło? Tak.
Okej. Okay. Nie. Ała! Dobra, myślałem, że ta lawa jest z przodu, tutaj tam za nią można przejść. Wiem. Wiem. A! A tam wyżej można? A! Tam jeszcze coś się świeci. No, widzieliście? Kurde, chciałem nie oszukać. Wiedziałem, że tam są nietoperze. O. Toperze. Toperze czy nie? A! Może tych kulek nie zwiewa. No jeszcze jeden, widzę cię. Nie uciekniesz. Ach. No come on. Jak tam? A gdzie? A, wieje. Jestem w jaskini, jak to może tak wiać? A tu? O! O nie. Co to jest? O nie, pieniążki. Hop. A. No na górę pewnie trzeba wejść, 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 nie? Czy tu dalej trzeba iść, iść, iść? Czy to jest tylko hajs i to wszystko? Myślisz, że to można dalej przeskoczyć? Czeka na mnie śmierć, czeka na mnie śmierć, nie? Siema, śmierniczka. Dobra, próbuję, no. Raz małpie śmierć. O no. Fuck. <laughs> Nie to nacisnąłem. Rozproszyłeś mnie, śmierniczka. Nie można tak robić. A. O, scroll jest.
Co tam słychać? A co, ja gram przy niedzieli. A ty? O. Spokojnie. O, tam na dole coś jeszcze jest. Aj! Czemu nikt nie mówi? O, no, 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 no. O. Ciebie, śmieliczka, zawsze coś nie tak. Przestań się przejmować jakimiś głupotami. Pamiętaj, koniec końców nic nie ma sensu. Nic nie jest tak naprawdę ważne. Aj. A tu? Mam po tych włosach się bujać? O, jeez. Czego twórcy nie wymyślą? Mało się namęczyłem już tu? Bujać się na tym mam, czy coś? Aj! Akurat mi zwiało. Mogę się tam bujnąć, tak? No, wiatr. Popchnij. Skoczyć. A. A. Ja nie wiem. Albo ja czegoś tu nie rozumiem. Dopiero się zaczęła niedziela, ty masz dość? Nawet też dopiero weekend się zaczął. A. Uuu, ostrożnie.
Uff. A jak tam mam wlecieć? Pogrzał kogoś. O, na tym się mogę bujać? Ale wyskoczyć to już tak słabo. Ej, nie! Gdzie ty pójdziesz, Maja? Spokój się. Pamiętaj, nic nie ma sensu. Nie ma się czym przejmować. Myślisz, że coś się stało, a tak naprawdę nic się nie stało. Z perspektywy czasu. Będziesz się kiedyś śmiać z tego. Ajajaj, spadłem znowu. Maja, mówię tobie. <laughs> Życie nie ma sensu. Ty nawet nie wiesz, ile życie ma sensu i nie ma sensu jednocześnie. W pewnym momencie każdemu się wydaje, że nie ma. Jakoś ludzie dalej żyją. Mówię ci, że kiedyś to będziesz się z tego śmiać. Prawda jest taka, że życie nie ma sensu dla nikogo teoretycznie. Każdy musi sobie znaleźć ten sens. Ale nie warto go szukać, nie wiem, w ludziach. Jak jesteś nieszczęśliwa, jak jesteś sama, to nie będziesz szczęśliwa w związku. Więc najpierw sobie znajdź to, co ci daje szczęście. Zacznij to robić. Nie martw się o związki. I tyle. Ała. Zobacz, jestem starym chłopem, który gra w gry komputerowe. Pomyślałabyś? Ale to daje mi szczęście. Co to robię? Znalazłem drugą połówkę, która akceptuje to moje dziecinne hobby. I jestem szczęśliwy.
Powiem więcej, nawet czasem sama ze mną gra. Ech. No, nie toperze. Come on. Się boję. I bardzo dobrze, Śmieszka. Miej wyjebane na związki. Związki powinny przyjść wtedy, kiedy już jesteśmy jakby ugruntowani ze samymi sobą. Nie ma sensu wcześniej szukać związków, zupełnie. Są niepotrzebne, rozpraszające. O, boss. Pancernik. Ej. Tulla dropsa. A! Ała. Aha, to nic nie da, tak? Super. Czyli muszę to wcisnąć. Ała. Ała. God damn it. Znowu? Ała! The fuck is this? No w ogóle obrażeń nie otrzymuję. No, no skacz. Cholera jasna. <laughs> Tuf, tuf, tuf. Ała! Nie! To jest random czy... Ej. A, zapalił się. Chilluj. To za koleś. Ała! Jeszcze strzela. Ała! The fuck?
Ała. Ała. Nie! Jeszcze raz. Ała. No proszę. Come on. Oh, fuck me. Oj, pękło. Niezły był. Niezły był. Też ludzie samotni biorą długie i ciepłe prysznice i śpią z dużą ilością poduszek, żeby zrobić sobie tym ciepło. <laughs> Gdzie ty to czytałaś? <laughs> Poradniki dla nastolatek? Ja mam bardzo dużo poduszek i biorę długie prysznice, dlatego że lubię długie, gorące prysznice. I lubię mieć dużo poduszek. Bo jest wygodnie się poprzytulać. Ale mam żonę. <laughs> Więc jakie to... Nie ma związku. Tak biorę krótkie, zimne prysznice i śpię na desce, to znaczy, że nie jestem samotny. <laughs>